Uwielbiam te tapety i aż mi się buzia cieszy, że mogę nagrywać na takim tle. I tak, chciałam się z Wami na początku przywitać. Cześć, witajcie, co u Was słychać? U nas no średnio, bo pogoda jest słaba i cały czas pada. Chyba od wczoraj rano pada non-stop, padało całą noc i znowu pada cały dzień i pogoda nie jest zachęcająca. A naprawdę jest dzisiaj pracowicie, mam dużo rzeczy do zrobienia, do ogarnięcia, bo jedziemy na wakacje, tak? Za raz, dwa, trzy, za 3 dni jedziemy na wakacje. Pierwsze takie nasze małżeńskie wakacje w życiu i już się nie mogę doczekać, ale przed tym mam mnóstwo rzeczy do ogarnięcia. Teraz właśnie nagrałam jeszcze 2 filmy i musiałam je zmontować. Muszę nagrać jeszcze jeden. Chcę nagrać m.in. haul wakacyjny z ubraniami, jakie udało mi się zakupić. Jest kilka perełek, kilka naprawdę fantastycznych rzeczy, które chcę Wam pokazać. Kilka ubrań, które mi się spodobały. Niestety nie wszystko jeszcze przyszło, zostały tylko 3 dni. Ogólnie my jesteśmy okropni, bo zdecydowaliśmy się na te wakacje, żeby pojechać miesiąc temu, więc szaleństwo całkowite. Zbliża się nasza rocznica, 17 czerwca rocznica ślubu, druga już, bo naprawdę nie wiem, gdzie ten czas w ogóle się podział, jak to szybko przeleciało, że już 2 lata po naszym ślubie, pamiętam jak 2 lata wcześniej, jeszcze w 2015 roku zaczęliśmy plany, w ogóle snuć plany o tym ślubie, zaczęliśmy wszystko bukować, a teraz już jest 2 lata po ślubie, więc naprawdę szaleństwo. I pierwszy raz jedziemy na nasze wspólne małżeńskie wakacje właśnie świętować drugą rocznicę ślubu. I stwierdziłam, w sumie Marcin mówił, weź nagrywaj vloga, nagrywaj vloga, bo pokażemy w ogóle jak się pakujemy, co zabieramy i tak dalej. No mówię, okej, dobra, nagram tego vloga. Będzie to też taka nasza pamiątka z naszych przygotowań przed pierwszymi małżeńskimi wakacjami. Jak już Wam wspomniałam wcześniej, właśnie nagrałam 2 filmy. Chcę nagrać jeszcze jeden właśnie z tym haulem. Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, gdzie wydaje mi się, mam nadzieję, że będzie się sporo dziać. Mamy nadzieję porobić kilka ładnych fotek, ujęć właśnie z wakacji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I no, nagrywam tego vloga. Jestem bardzo, bardzo głodna, bo jest już godzina 11:38, a śniadanie jadłam o 5:40. Tak, wstałam dzisiaj o 5:00 i zaczęłam ogarniać od rana. I jestem głodna, ale na szczęście mój kochany mąż zostawił mi lunch. Wczoraj robił na obiad burrito zawijane we wrapie. Jest naprawdę przepyszne, więc zaraz sobie zjem. I Nagram jeszcze ten jeden film i wtedy będę już spokojniejsza, bo jest jeszcze kilka rzeczy, które chcielibyśmy dzisiaj zrobić. Ogólnie jesteśmy zajęci po południu, nas nie będzie w domu, środę całą spędzamy, natomiast środę całą spędzimy w domu. Będziemy się pakować i tego typu rzeczy robić. Więc, dzisiaj wieczorem chcemy jeszcze iść na siłownię, wiadomo, być body by się chciało, ale nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo i cały czas mnie kusi, żeby zjeść sobie jakąś czekoladę, mam ochotę na coś słodkiego, ale nie, Magda, zostały Ci tylko 3 dni, dasz radę, wytrzymasz do wakacji, a w wakacje sobie chyba troszeczkę pofolguję, więc tak. No, także taki przydługi wstęp, zapraszam na vloga. A i jeszcze jedno, jeśli jesteście ciekawe, co mam na twarzy, co takiego użyłam, to nagrałam też chat make-up. Od czasu do czasu takie filmy też się u mnie pojawiają. Tutaj macie kartę, jeśli już ten film się pojawił, więc zapraszam do oglądania. Dobra, ja już zmykam, bo jestem bardzo głodna. Zajrzyjmy do lodówki. I gdzie tu się podziało moje burrito? Jest! O, chodź tu. Ależ jestem głodna. Naprawdę. Wina. Ogólnie robił sam guacamole, więc super. Ale on już jest kochany. Ekstra. Dobra, by się przydał jeszcze talerzyk, będę wcinać. Co tutaj masz, panie Marcinie?
Ja co mam? Co ty masz?
Co masz? Pokaż, pokaż, pokaż. Ładnie to się przywitaj w ogóle.
Dzień dobry.
Przywitaj się z tyłu szafki. Cóż.
Masz, to nie potrzebujemy. Ty nie.
Potrzebujemy, bo to jest wszystko opisane.
No,
Aha, otwieraj, otwieraj, otwieraj. Następny open box. Rozrywaj.
ale wszystko dla ciebie.
Użyj mięśni.
Nic dla mnie nie ma.
No, dla mnie. O, jak ładnie.
O, można?
Można?
Można.
Uuu, uuu. A w środku? <laughs> Prezenty.
A w środku majtasy.
No. Ej, ale ładnie to zapakowali. Ty, ale torebka mi się podoba.
Nie,
Ej, no torebka jest elegancka, zobaczcie. Bardzo ładna. Bardzo ładna. Mm? Fajna. Przymierzasz? Przymierzaj.
nie, to akurat nie mój rozmiar.
Przymierzaj. Jak to nie?
No nie, no masz.
Dobra. Także z Calzedonii przyszła przesyłka. Stroje kąpielowe. Wybaczcie, ale wam nie pokażę, nie zademonstruję. Także tak, przymierzamy. Szybko pokażę wam, jaką kartkę kupiłam mężowi z okazji drugiej rocznicy ślubu. I jest to bardzo sentymentalne dla nas miejsce. Wieża Eiffla, tam właśnie na samej górze Maciej mi się oświadczył, więc jak zobaczyłam tę kartkę, to nie mogło być inaczej, musiałam właśnie ją wybrać. Tak to wygląda w środku. Jest przepiękna i zaraz będę ją wypisywać. Więc no, jestem bardzo podekscytowana. Druga rocznica ślubu, podobno jest to rocznica bawełniana i taki też będzie prezent ode mnie bawełniany. Jakoś trzymam się tego na razie i mam nadzieję, że tak zostanie i mam nadzieję, że Marcin się ucieszy. Więc dla mnie kartki mają szczególną wartość. Ja bardzo lubię dostawać kartki na różne okazje i jak najbardziej swojemu mężowi też taką kartkę kupiłam. Przed chwilą nagrałam Wam haul ubraniowy, wakacyjny. Jeśli jest już na kanale, to tutaj wyjedzie Wam karta. I stwierdziłam, że wykorzystam te ustawienia kamery, jakie tu mam i przy okazji też wykorzystam tę większą kamerę, także jakość i dźwięk też będzie lepszy. I pokażę Wam rzeczy sportowe, jakie ostatnio kupiłam. Nie ma ich aż tyle, żeby robić osobny haul zakupowy, ubraniowy, a że my ostatnio mamy takiego, złapaliśmy bakcyla, jeśli chodzi o siłownię i rzeczywiście tam często chodzimy, to sytuacja wymusiła na mnie to, że musiałam kupić kilka par spodni. Niestety spodni za dużo nie miałam, chyba tylko dwie pary i to wszystko. Więcej miałam spodenek, bo jednak ćwiczyłam w domu i w domu jakoś w długich spodniach nie robiłam żadnych treningów, a na siłownię wolę chodzić w spodniach. A z racji tego, że Adidas ostatnio miał promocję i na ich stronie było minus 30% na niektóre rzeczy, plus mieliśmy kod na minus 20% i te promocje się łączyły, to wyszło minus 50%, to stwierdziłam, że muszę kupić kilka spodni. Naprawdę na promocji mieli fajny wybór i też znalazła się koszulka i stanik sportowy, który chcę Wam właśnie pokazać. No to kupiłam. Kupiłam, nie będę ukrywać, jakoś te rzeczy sportowe bardzo mnie cieszą i spodobały mi się, też kilka rzeczy oddałam. Nie wszystko zostawiłam, a te ciuchy troszeczkę już długo leżą, bo chcę Wam je pokazać i chcę je zacząć nosić, a nie chcę Wam pokazać znoszonych rzeczy. Więc pierwsza rzecz to jest koszulka. Niestety nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale naprawdę to nie było dużo, kilka funtów zaledwie i jest to koszulka z Adidasa. Jak już wspomniałam, tutaj wszystkie rzeczy będą z Adidasa. I ona jest na ramionczka, bardzo fajna siateczka z tyłu. Będzie to taki haul zakupowy, sportowy, troszeczkę wyjdzie w tym vlogu, ale nic nie szkodzi. Przyjemny materiał. Taki, że wydaje się, że powinien wchłaniać ten cały pot, wilgoć i to wszystko i powinien też szybko schnąć. Adidas z przodu, siatka z tyłu, na ramionczka, więc będzie wygodnie. Druga rzecz, jaką kupiłam, to jest stanik sportowy, ale kupiłam razem ze spodniami, tak żeby mieć komplet i żeby to wszystko fajnie pasowało. Co mi się podoba w spodniach Adidasa, to to jak jest ten pas szyty. Zobaczcie, tutaj z przodu, ja to tak Wam pokażę. On jest właśnie w taki wycięty, w taki delikatny dół tutaj wpada i fajnie, fajnie on leży na ciele, przez to właśnie wycięcie. Fajnie brzuch widać i to są długie spodnie. O, i one właśnie mają na dole taki wzór. Bardzo mi się podobają, świetnie te leginsy leżą, one nie prześwitują.
Naprawdę nic przez nie nie widać. Zobaczcie, one są czarne, nic nie prześwituje, więc to jest super. I jak już wspomniałam wcześniej, stanik sportowy do kompletu. Jakoś ten komplet bardzo mi się spodobał i te spodnie też, one chyba przed promocją kosztowały około 30-40 funtów. Nie chcę wam kłamać, bo to już było dawno, ale kupiłam je na 50% przy 50% zniżce, a rozmiar też jest idealny. Kolejne spodnie, jakie kupiłam, to są już takie za kolana, tutaj mają róż na dole, bardzo mi się spodobały, melanżowa szarość i też znowu ten krój przy pasie jest fantastyczny, bo dzięki temu one ładnie leżą na brzuchu i też w ogóle nie prześwitują, ten materiał jest genialny, naprawdę bardzo mi się spodobały, już się nie mogę doczekać, jak będę w nich ćwiczyć, one są nowe, jeszcze mają tutaj metki w środku, ale mam nadzieję, że lada dzień zacznę je nosić. Kolejne spodnie to już takie bardziej na co dzień. Kiedyś bardzo chciałam takie mieć, jednak ich nigdy nie kupiłam i zobaczcie, one te są za kolano. To są takie szerokie spodnie. Może i na siłownię się nadadzą, ale tak do chodzenia w domu, jak jest cieplej, powinny być fajne, takie w stylu rybaczek, nie wiem czy pamiętacie. I mam nadzieję, że będą jak najbardziej ok i będą wygodne. I już ostatnie spodnie, które muszę w sumie otworzyć. To są leginsy, ja już je przymierzałam, nie wiem czemu pakowałam je jeszcze raz w worek. I te leginsy już są troszeczkę inne, ten materiał już jest cieńszy, ale te leginsy ile one kosztowały? 10 funtów. Myślę, że właśnie do chodzenia po domu będą jak najbardziej, że zdadzą egzamin. Tak one wyglądają. Wyglądają bardzo fajnie, ten materiał też jest przyjemny i nie tak przyjemny jak w tamtych poprzednich. Myślę, że takie leginsy powinny się jak najbardziej sprawdzić właśnie takiej garderoby po domu, tym bardziej, że one nie były drogie, a jeśli mam wybór między leginsami z Primarka a leginsami z Adidasa, to wiadomo na co padnie. Te z Adidasa są o wiele, o wiele lepszej jakości. Więc, i jeszcze chciałam was zapytać i się was poradzić. Co myślicie o takich butach? Mam Nike, które jeszcze nie wiem, czy ze mną zostaną i to są Air Maxy 97. Bardzo mi się podobają, ale <sighs> nie wiem, co o nich myśleć. Dajcie znać w komentarzach, zostawić czy oddać. No, wyglądają bardzo futurystycznie, są na pewno inne niż wszystkie inne buty, które do tej pory, niż wszystkie inne takie adidasy niż do tej pory widziałam. Na pewno podejmę decyzję sama, ale chętnie poczytam wasze opinie, co myślicie o tego typu obuwiu. Mi się bardzo podobają, w ogóle chciałam mieć Air Maxy, to są Air Maxy, tak, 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 Air Maxy 97. Podobały mi się też inne, te Rose Gold też są bardzo fajne, ale te przykuły moją uwagę. I ja mam białe te buty Fila które są bardzo popularne, a teraz coś mi napadło na takie niebiesko-fioletowo-różowo-czarne i muszę Wam powiedzieć, że są bardzo wygodne. Jak je założyłam, to po prostu nie wierzyłam, że te buty mogą być aż tak bardzo wygodne. Idealnie dopasowują się do stopy, też są bardzo twarde, jeśli chodzi o sposób, w jaki się w nich chodzi, bo tak mocno odbijają o powierzchnię. Więc tak, piszcie mi w komentarzach proszę, co myślicie o tych butach, czy byście zostawiły, czy byście odesłały. Ja się jeszcze zastanawiam, kosztują kupę kasy, ale tak mi się podobają, że jeszcze nie wiem, co zrobię, na pewno przymierzę je do innych spodni i zobaczę, jak będą wyglądać. No, według mnie to jest naprawdę coś innego, coś ciekawego, innowacyjnego, ale są ładne na swój sposób. Tak to powiem. Piszcie, co myślicie, bo sama nie wiem, sama próbuję się przekonać do nich, że a zostaw, są takie ładne, ale kurczę, jak patrzę na tę cenę, to tak trochę boli, boli po kieszeni. Okej, kochani, nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam, ale przyszłam się z wami pożegnać. Nie mam na sobie makijażu. Przed chwilą ugotowałam lunch na najbliższe dni. Zrobiłam właśnie obiad, kolację na dzisiaj, na wieczór. Zrobiłam też lunch na jutro i obiad też na jutro i na piątek. Także troszeczkę spędziłam czasu w kuchni. Byliśmy też dzisiaj na siłowni, już ostatni raz przed wakacjami. I pora się z Wami pożegnać. Jeśli coś ciekawego się będzie działo, to Wam pokażę, ale tak formalnie z tej strony chciałam powiedzieć Wam na razie i do zobaczenia w kolejnych vlogach, które już mam nadzieję niedługo się pojawią i będą to już vlogi z wakacji. Naprawdę trzymam za to kciuki, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Normalnie brzmię jak rasowa youtuberka w tym momencie. I mam nadzieję, że miło Wam się oglądało tego vloga, że umiliłam Wam te kilka minut w ciągu dnia. I piszcie w komentarzach, co u Was słychać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. I co? Do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Aha, jeszcze zachęcam, żebyście może zajrzeli na mojego Instagrama Miss Always Perfect. Tutaj Wam się wyświetli nazwa. Zapraszam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będzie się sporo tam działo w następnych kilku tygodniach, dniach. No dobrze, to ja już teraz uciekam. Trzymajcie się. Dzięki, na razie. Pa!